O, troszeczkę o, jeszcze raz. Puh. Pytanie, co ja tam w ogóle chcę powiedzieć? Tak na luzie może, co? Cześć, ja jestem Dora, a to jest mój warsztat. E, witam serdecznie na moim kanale. E, w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, poświęcimy troszeczkę czasu na temat, co będzie dalej się działo na tym kanale, e, jakie będą filmy, jakie mam nowe pomysły. Między innymi, słuchajcie, jak widzicie, za mną stoją już zrobione urządzenia do płukania klimatyzacji, które zamówiliście u mnie w zeszłym roku. Ja Was bardzo przepraszam, ale po prostu e, splot dziwnych zdarzeń spowodowały, że dopiero dzisiaj mogę powiedzieć, że e, je wydaję. No bo tak, słuchajcie, życie tak czasami pokazuje, że masz zrobić, coś masz zaplanowanego i jednak wszystko, kurczę, leci w dół. Maszynki, słuchajcie, macie zrobione, one są przetestowane przeze mnie, cyfrowe są już yy, przerywacze, nie są mechaniczne, bo tam był problem z tymi przerywaczami, ale już to zostało wyeliminowane. Zasilacz macie o wiele mocniejszy, bo już jest trzysta sześćdziesiąt watów, także ze spokojem Wam uciągnie. I słuchajcie, kiedyś była rozmowa, był taki post, w którym ludzie proponowali, znaczy ja go zamieściłem z celem nazwania tych urządzeń. Słuchajcie, bo tak naprawdę na, na tą chwilę mamy tylko, mam tylko i wyłącznie to w ofercie, czyli tego typu urządzenie do płukania klimatyzacji, takich pojazdów do półtorej, do półtora kilograma. Jest to tak zwana, i teraz tak, nazwa tego jest to H dwa Standard. Potem na zamówienie jednego chłopaka będę robił na tej samej zasadzie urządzenie do płukania klimatyzacji, ale w, które będzie wymagało o wiele większą e, skuteczność. Głównie tu chodzi o jakieś, wiecie, e, ciężarówki, w sumie nie ciężarówki, tylko maszyny rolnicze, gdzie tam wchodzi trzy kilo gazu, jakieś, ma, jakieś maszyny budowlane, gdzie wchodzi dwa i pół, półtora kilo siedemset. E, taka, takie urządzenie będzie stworzone i nazwa tego urządzenia to będzie H dwa Bus. I trzecie urządzenie, które nie wiem, czy wprowadzę, słuchajcie, w sprzedaż, jest to urządzenie, które ja sam do siebie robię, czyli będzie to urządzenie H dwa Sequence. Tak jak Wam wcześniej wspominałem, ja jestem na etapie budowania takiego urządzenia do płukania klimatyzacji, które nie jest kierunkowe. Ta maszyna jest kierunkowa, czyli konkretnie ma wejście, wyjście.
H dwa Bus też będzie miało konkretnie wejście, wyjście. A w H dwa Sequence nie będzie czegoś takiego, dlatego że my będziemy mogli sobie ustalić, jaki ma być kierunek. E, możemy płukać sobie albo w jedną stronę, albo w drugą stronę, albo w jedną i po trzech minutach w drugą. Także to też zwiększy skuteczność płukania układu klimatyzacji. Najlepsze jest jeszcze to, słuchajcie, że tego typu urządzenia nie służą tylko do płukania klimatyzacji. Tak naprawdę możecie tym wypłukać sobie układ paliwowy, jakieś przewody. Nie wiem, jakieś opyłki, syf z baku pociągnęło i tam ktoś wtryskiwacze robi, robi pompę wysokiego ciśnienia wymienia. No i żeby taką gwarancję dać, to trzeba też takie przewody przepłukać, bo tam mogą być jakieś opyłki, to się może wrócić z powrotem do e, obiegu. E, takim urządzeniem możecie też wypłukać, nie wiem, jak ktoś wleje nie ten płyn hamulcowy, co trzeba, czyli załóżmy wleje płyn do wspomagania. Też tym jesteście w stanie to przepłukać, słuchajcie. Wystarczy kupić odpowiednie adaptery. Adaptery można kupić bez problemu, a jak nie, to tokarz Wam dorobi. Kwestia wyobraźni i Allegro i tak naprawdę wszystko możecie sobie, każdy adapter można zamówić lub też zrobić. Na temat, słuchajcie, tych urządzeń do klimatyzacji wielokrotnie chwaliłem, wielokrotnie stwierdzałem, że jest to najlepsze póki co moim zdaniem na rynku e, urządzenie do płukania klimatyzacji. No bo przecież już nie wiem, w zeszłym roku chyba też był filmik na ten temat, że mamy albo elektryczne, albo pneumatyczne, a tu mamy tak zwaną hybrydę, czyli mamy elektryczno-pneumatyczne. E, teraz tak, jest nowa lista, otwieram tak zwane nowe zamówienia, bo tych zainteresowanych osób troszeczkę miałem. Słuchajcie, proszę na Facebooku znaleźć moją grupę DORA Gremium Klimatyzacja Bez Tajemnic. Ja tam wyślecie zaproszenie, ja je oczywiście przyjmę i tam będzie post, w którym będzie nowa lista zamówień. I takie urządzenie na tą chwilę, słuchajcie, na tą chwilę, co ja sprawdzałem wczoraj, cenę części poszczególnych producentów i dostawców wychodzi cztery tysiące siedemset złotych. W takiej postaci, jak tu widzicie. Można oczywiście, bo o tym nie wspomniałem, przynajmniej nie pamiętam, można takie urządzenie do mnie dostarczyć, które ja to przerobię. Nie ma problemu. Można dostarczyć, tak jak tu kolega dostarczył, wózek swój, bo taki chciał Neo, i górną, ca-, i całą maszynkę do płukania klimatyzacji. Też można, to obniża w pewnym stopniu jakieś koszty wasze, tak? Jeżeli chodzi o urządzenie H dwa Bus, które będę robił pod zamówienie i raczej to wprowadzę, tam będą inne części i tak naprawdę ta górna część jest niepotrzebna. Ponieważ my zastosujemy, ja zastosuję, słuchajcie, Suripola na dwóch pompach boschowskich zero czterdzieści cztery. Zastosujemy filtry, dokładnie takie coś też można kupić. Zastosujemy inne troszeczkę filtr, ten pierwszy, ten siatkowy.
Tam, słuchajcie, jak zrobię, to Wam pokażę. Co dalej? A właśnie, co dalej, słuchajcie, z kanałem na YouTubie? Słuchajcie, ja powiem tak, mam jakieś doświadczenia w pewnych sprawach, jeżeli chodzi o zawodowych, jak, bo jak wiecie, mam cukrzycę i chciałbym, na razie zrobi, zrobię jeden odcinek, zrobię jeden odcinek na tym samym kanale, bo ja nie będę pięć tysięcy kanałów otwierał z różną tematyką. Zrobimy tak zwane luźne gadki i ja w takim jednym filmie będę chciał Wam pokazać, jak wygląda życie zawodowe osoby, który, osoby, którą ma cukrzycę i pracowała w różnych firmach. Jakie, no, złe rzeczy mnie spotkały, jakie dobre rzeczy mnie spotkały, jak to utrudnia podczas pracy. No ogólnie tak na temat cukrzycy, takie luźne tematy i nawet mam na to fajny pomysł. Zobaczymy, to, czy to się faktycznie przyjmie. Nagram taki jeden odcinek, a Wy możecie w komentarzu wpisać, czy byście chcieli takie po prostu filmy, w których Wy też będziecie brali udział, bo każdy swoją historię opowie, każdy może mi napisać maila, albo każdy może przyjechać i tak naprawdę sobie nagramy, pogadamy sobie, co go w życiu spotkało, bo nie wiem, przykładowo ja mam cukrzycę, to tam zrobię jeden filmik na temat cukrzycy, ktoś przykładowo ma inną chorobę, którą mu przykładowo przeszkadzało albo przeszkadza w, w życiu zawodowym. O, to też może przyjechać, nagramy sobie coś takiego, poopowiadamy, fajne miejscówki mam, tak zwane, to będzie taka, nie wiem, jak przyjmie się, to będzie tak zwana seria Kawa na ławie. Zobaczymy, czy to się Wam spodoba, czy nie. Oczywiście jak coś, to piszcie komentarze, czy byście coś takiego chcieli. E, teraz tak, następna, następnym takim etapem tego odcinka, słuchajcie, na to, żebyście wiedzieli, to są filmy, które będę robił. Słuchajcie, ja zrobię na pewno jeden film na temat sprężarek klimatyzacji. Mam praktycznie wszystkie sprężarki rozkręcone w drobny mak. Ja je muszę tylko przygotować, co, jak i tak dalej, czyli zrobić taki fajny model, mam pomysł na to, tylko ja muszę usiąść i troszeczkę mi to zajmie, żeby to fajnie ogarnąć, ale omówimy sobie ogólnie całe, całe sprężarki, jak to działa, po co to jest, dlaczego po, nie wiem, azotowaniu, jak przykładowo wpuszczamy azot, słuchaj, taki klik, klik, po co jest ten zawór E C V, dlaczego cały czas jest mit, że daje dwadzieścia bar i ten zawór wytrzymuje. To wszystko w tym filmie Wam opiszę, opowiem, tyle ile będę w stanie. Co tutaj jeszcze? A słuchajcie, szkolenie, no mam tam już chyba osiem dziewięć osób, także jeszcze z parę osób mogę przyjąć na ostatni termin szkoleń w kwietniu, czyli to jest dwudziesty dziewiąty i trzydziesty, jest to piątek i sobota. Tam możecie sobie, tam na mojej grupie trzeba oczywiście tam dać znać albo napisać mi w komentarzu, albo skontaktować się po prostu ze mną. Takie szkolenie zrobimy, ostatnio chłopaki byli, mam nadzieję, że byli bardzo zadowoleni, że czegoś się nauczyli. No i ta nauka przyniesie Wam przychód jakiś fajny, czyli po prostu zamiast, nie wiem, diagnozować samochód trzy dni, no to przykładowo dzięki tam, takiemu szkoleniu ja wiem, od czego mam zacząć, żeby w ogóle, od czego mam zacząć Z tematem diagnostyki. Czyli nie od dupy strony, bo w klimatyzacji jest tak, że trzeba, jak wiecie, diagnozować układ klimatyzacji w poszczególnych krokach od odpowiedniej strony, a nie od strony dupy. <laughs> Co by tu jeszcze było? Nie wiem, kurczę. Chyba to wszystko w takim razie. Taki filmik paruminutowy, bo tutaj w sensie nie ma za dużo nic do omawiania. Wracając jeszcze do tematu maszynek, jeżeli ktoś chce jakieś indywidualne zamówienie, bo coś tam robi specyficznego, też jestem w stanie to zrobić. A właśnie, patrzcie, pytaliście się wielokrotnie mnie, co z tym modułem do tych maszynek. Słuchajcie, to będzie zrobione, ale to nie okazuje, to znaczy to będzie zrobione, tylko okazuje się, że to nie jest takie hop siup piernij w stół. Kolega z Wrocławia, po prostu ja muszę się z nim skontaktować i, i ten temat troszeczkę ruszyć do przodu, bo on jest powiązany z moim urządzeniem, e, do, które ja robię do siebie, czyli ten, e, ten H dwa Sequence. E, tu głównie chodzi o to, że jeżeli zrobimy bazę do mojej maszynki, do tamtej, to tak naprawdę będzie można już zrobić wszystko do tego, e, do tych, do tych, do tych, e, do tych basików, do tych standardów, tak? A do busa też można w sumie jakiś program napisać, wiecie. Możliwości są nieograniczone tak naprawdę. Słuchajcie, takim kolejnym e, taką rzeczą, co z moim transitem, co z konkursem. No słuchajcie, konkurs został już zamknięty, rozstrzygnięty, tam osoba to wygrała, z tą osobą się kontaktowałem. Jego urządzenie, słuchajcie, e, tam czeka. E, jeżeli chodzi o mojego transita, no to ja już zaczynam tutaj działać, felgi mam, klimatyzację tak naprawdę mam, czekam tylko aż jeszcze zamknę przeprowadzkę ze starego mieszkania i wtedy będę mógł ze spokojem ruszyć z tematem. Pokażę Wam, w jaki sposób taką klimatyzację domontować, bo w sumie mamy tak zwane trzy możliwości domontowania klimatyzacji, ale to się dowiecie, jak zacznę to robić. No i co? Jeżeli Wam się tam podobało, znaczy w sumie podobało to tak krótkim filmiku, to nie wiem, czy coś może się podobać, ale jeżeli chcesz, to zasubskrybuj kanał, nie wiem, daj lajka, napisz komentarz. No i to wszystko. Także trzymajcie się. Cześć!